Siemano widzowie, z tej strony Jaco Gaming, a w dzisiejszym odcinku zagramy, jak widzicie, w Hospital of DavDav, czyli podróbkę Garten of Banban. Lajkujcie, subskrybujcie, bo do końca roku chciałbym dobić 200 subskrypcji. A teraz gramy! Play. Dobra. Co my tu mamy? He want your knowledge. Dobra, nic nie rozumiem. Słabo napisali XD. No, dosłownie Garten of Banban. Tu muszę chyba iść do puzzle area. Dobra. Kulę chyba musimy przepchnąć. Przepchć. Dobra. Ale skok. Coś tu jest. Karta. Dobra, trochę tu ciemno. Lecimy. I gotowe. Teraz idziemy do kafeteria kitchen. Okej. Dobra. Verticate size. Vertical, vertical, aero. Aha. Dobra. Zbieramy pizzę. 3, 4, 5, 6, 7, 8. I to chyba wszystkie. Kitchen Electrum. Mam się tego bać?
Aha. Aha. Gro, nie laguj się chociaż przez chwilę. Otwieram wszystko po drodze, co się da. Tu jest coś. Dobra. Forklin. Tu jakieś łóżko też. Tu też jakieś łóżko. A tu beczki. Wigenium XD. To są beczki jego ulubionego napoju, z tego co zrozumiałem. Dobra, jakby gra jest dosyć dobra, chociaż jest dosyć zlagowana. Trzeba coś wybrać. Dobra. Coś klikłem. Dobra. I co tu jest? The Brother. Fajnie. Dobra, chyba tu musimy iść. Tu? Nie. Tu? Pinguino. A. Pinguino, ja nie groźny jestem. Czemu uciekasz? Skoku, skok. Skoku, skok. Co tu się dzieje? Fajna muzyczka. Bam, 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 bam. Kliku, kliku. Co zepsułem? Łom. Crowbar XD.
I co? Winda. Pewnie to jest koniec. Ale ładna ta mapa. To chyba nie koniec. Cytuję klasykę, ale ładna ta mapa. XD. Kto pamięta ten odcinek? To jest Sigmą. Jest OG widzem po prostu. XD. No i Sigmą przy okazji. Bo ogląda Jaco Gaming. Nie no, dobra. Jakimś mega youtuberem nie jestem, ale się staram XD. Dobra, ale jakby kto pamięta, ale ładna ta mapa, to jest po prostu OG widzem. W sensie to nie było jakoś mega dawno temu, ale kto to pamięta, jest po prostu OG. Jest totalnym OG. Ziomeczkiem. Los Pinguinos mnie goni. Zostaw mnie, Los Pinguinos. Nie wiem, idę prosto. Dobra, szybko do drzwi. Jezu, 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 Jezu. Spadło mu się chyba. Papa. Dobra. Crazy. I cóż dalej mam uczynić? Ale masywne te drzwi. Dobra. Kolejna winda. Da się z niej skakać. Skok windowy. Co, będzie też Jumbo Josh? XD. Uhu, uhu. Uhu, uhu. Tu będzie jakiś Jumbo Josh. Aha, samo spadło. I czekajcie, czy to jest koniec? Tak, no to narka widzowie, widzimy się w następnym odcinku.